Dziś pojawiło się wiele interesujących aktualizacji z kierunku Kurska. Siły północno-koreańskie podjęły próbę ryzykownego natarcia przez wąski leśny korytarz, mając nadzieję na przechytrzenie ukraińskiej obrony i rozpoczęcie szturmu na Kruglienkę. Zamiast tego zostali uwięzieni w śmiertelnym leju, ponieważ ukraińscy żołnierze zaangażowali automatyczne granatniki i ataki dronów, unicestwiając ciasno opakowane siły szturmowe, zanim jeszcze dotarły do celu. Pomimo braku taktycznych korzyści siły północno-koreańskie kontynuują ataki w kierunku Kruglienkę, mając nadzieję na zdobycie przynajmniej niewielkiego przyczółka, ponieważ wszystkie ataki w innych częściach północnego worka kurskiego zakończyły się katastrofalną porażką. Kruglienke pozostaje jedyną osią ataku, na której Koreańczycy z północy muszą posuwać się naprzód, aby zapobiec całkowitej porażce kontrofensywy. Północno-koreańscy dowódcy zdawali sobie sprawę, że brak skutecznej osłony sprawia, że ich żołnierze są bardzo podatni na ukraiński zwiat i precyzyjny ostrzał. Wymagało to ustanowienia przyczółka w Kruglienke, ponieważ wioska oferowała około pięćdziesięciu domów z piwnicami, które mogły zapewnić znacznie lepsze ukrycie przed ukraińskim ostrzałem i atakami dronów. Aby to osiągnąć, Koreańczycy północni zaczęli gromadzić swoje siły w lesie na północ od Kruglienke i pomimo poniesienia ciężkich strat podczas próby przekroczenia pól, jak opisałem w poprzednim raporcie, niektórym ocalałym udało się wzmocnić pozycję po wielu falach ataków. Stamtąd planują posuwać się na południe, korzystając z osłony dwóch węższych lasów bliżej wioski. Ustanawiając swoje oddziały na najbardziej wysuniętym na południe skraju lasu, zmniejszyliby odległość do Kruglienke do zaledwie dwustu metrów, umożliwiając szybki atak na wioskę. Z dużego lasu ścieżka zwęża się, rozciągając się przez południowe lasy łączące się z ich głównymi pozycjami na północy. Przejście tego czterokilometrowego korytarza o szerokości stu metrów zajmuje Koreańczykom północnym co najmniej godzinę. Przewidywalna i wcześniej namierzona przez siły ukraińskie ścieżka spowalnia dużą grupę szturmową, dając Ukraińcom wystarczająco dużo czasu na wykrycie ich ruchów. W miarę jak las staje się coraz węższy, grupa szturmowa jest zmuszona do tworzenia ciasnych formacji, co czyni ich idealnym celem. Z niewystarczającym wyszkoleniem i niewielką świadomością zaawansowanego rozpoznania dronów Koreańczycy z północy posuwają się tą ścieżką i przygrupowują się na południowym skraju lasu, zanim rozpoczną atak przez otwarte pola w kierunku Kruglienke. Mając minimalną osłonę w wąskich lasach, północno-koreańscy żołnierze byli bardzo narażeni na skoncentrowany ogień, niezdolni do skutecznego manewrowania lub ustanowienia odpowiednich pozycji strzeleckich. Ukraińscy żołnierze w Kruglienke wykorzystali tę słabość, używając dostarczonych przez Brytyjczyków automatycznych granatników Mark siedemnaście, prowadząc precyzyjny i niszczycielski ostrzał północno-koreańskich pozycji na polach. Połączenie dużej szybkostrzelności i pocisków o dużej sile rażenia spowodowało poważne straty wśród gęsto stłoczonych żołnierzy w wąskim lesie. Co gorsza dla wroga, Ukraińcy rozmieścili heksakoptery wyposażone w wiele granatów termobarycznych. Drony te, zdolne do przenoszenia większej ilości amunicji niż standardowe modele, bezlitośnie bombardowały Koreańczyków północnych, eliminując dziesiątki żołnierzy w jednym ataku. Rezultat ukraińskiej kampanii precyzyjnych ataków był katastrofalny dla Koreańczyków z północy, ponieważ tylko garstka z nich przeżyła, a wszyscy pozostali przy życiu zostali ranni wśród dziesiątek innych zabitych żołnierzy.
Ranni, którzy przeżyli, ostatecznie kulali z powrotem na tylne pozycje otoczeni ciałami swoich poległych towarzyszy. Ogólnie rzecz biorąc, Koreańczycy z północy przeprowadzili brutalny atak przez wąską przestrzeń lasów, gdzie musieli zgrupować swoich szturmowców, co pozwoliło Ukraińcom łatwo celować w nich za pomocą skoncentrowanych ataków dronów i ognia z granatników automatycznych. Ukraińscy żołnierze w okolicy donoszą, że precyzyjne bombardowanie północno-koreańskich żołnierzy jest prostsze i mniej wymagające niż nawet cele podczas ich szkolenia. Artylerzyści i operatorzy dronów dokładnie wiedzą, w którą część lasów powinni uderzyć, aby zmaksymalizować stratę Korei Północnej i całkowicie osłabić ich ofensywę. Na koniec, doceniając wasze niezachwiane wsparcie, uruchomiliśmy znaczącą noworoczną wyprzedaż na naszej niezależnej stronie z wiadomościami. To ostatnia szansa na uzyskanie czterdziestoprocentowej zniżki na nasze ekskluzywne analizy strategiczne, przeglądy wszystkich frontów i filmy z analizami taktycznymi. Jeżeli chciałeś wesprzeć moją pracę, ale nigdy nie miałeś okazji, teraz jest idealna okazja do dokonania zakupu. Sprawdź link w opisie, aby skorzystać z wyprzedaży i zasubskrybować naszą nowo uruchomioną niezależną stronę z wiadomościami. Twoje wsparcie ma decydujący wpływ na naszą zdolność do dalszego tworzenia tych raportów i doceniam każdego, kto do nas dołączył.